Karolina Pajączkowska spaceruje po tęczowej ulicy w Reykjaviku i pokazuje w sieci. Co na to szefowie z T V P? Dziennikarka jest też niezwykle aktywna w mediach społecznościowych. Często publikuje tam swoje prywatne zdjęcia i nagrania, na których nie boi się pokazywać niezwykle zgrabnej sylwetki. Podczas jednego z ostatnich wywiadów, jakich udzieliła prawicowemu tygodnikowi Sieci, przyznała, że chciałaby w przyszłości spróbować swoich sił za oceanem i marzy jej współpraca z C N N. Wspomniała także o pomyśle na autorski talk show. Gdzie pójdę? Może do C N N. Jestem dwujęzyczna. Nikomu nie muszę przyklaskiwać, wyjaśnia. Po intensywnym okresie ciężkiej pracy przyszedł czas na zasłużony wypoczynek. Piękna prezenterka tym razem zdecydowała się na podróż do Islandii. W sieci pochwaliła się filmikiem, na którym relaksuje się, zażywając gorącej kąpieli w gorących źródłach Sky Lagoon. Karolina Pajączkowska znakomicie czuje się przed obiektywem, widać to nie tylko w T V P, ale także na fotografiach, które udostępnia w sieci. Nic w tym dziwnego, w przeszłości niejednokrotnie startowała w konkursach piękności i pracowała także jako profesjonalna modelka. Kontrowersje wzbudza jednak nie skąpe bikini popularnej dziennikarki, ale podkład muzyczny, jakiego użyła do swojej instagramowej relacji. Nagranie ze spaceru po tęczowej ulicy Reykjaviku ubarwia bowiem piosenka zespołu T H E Black Eyed Peas Where is the Love. Posłuchaj. Amerykańska grupa wystąpiła w Zakopanem w trakcie Sylwestra Marzeń w T V P w atmosferze skandalu i zadedykowała ten utwór środowisku L G B T, które, jak wiadomo, na Woronicza znajduje się na cenzurowanym. Fani dziennikarki od razu wyłapali ten szczegół i zaczęli żartować sobie z zabawnego zbiegu okoliczności w komentarzach pod postem. Stąpanie po cienkiej tęczy. Oby prezes nie miał insta, ale szacun za odwagę, napisał jeden z internautów. Czy to rzeczywiście jedynie zabawny przypadek, czy może celowa prowokacja ze strony Karoliny Pajączkowskiej? Sama przecież już nieraz wspominała, że nie ma obowiązku nikomu przyklaskiwać.